Dobry wieczór, moi drodzy. No dobry wieczór jak zwykle, bo ja zwykle wieczorami nagrywam dla Was, także dobry wieczór prawie zawsze słychać, chyba że jest sobota lub niedziela, kiedy nagrywam w blasku dnia, wtedy mówię dzień dobry. Ewentualnie jak nagrywam wieczorne dzień dobry, wtedy też mówię wzorem Gosi Andrzejewicz dzień dobry. No, ale dzisiaj nie będzie dzień dobry, tylko dobry wieczór, bo ponieważ, <laughs> lubię tą zbitkę wyrazów, bo ponieważ, że lapsus językowy Jakubowskiego. Parapsychologicznie mamy dzisiaj, zgodnie z zaproponowanym tematem przez niejaką Anię, jedną z moich widzów, która zaproponowała mi na Facebooku, napisała do mnie i zaproponowała mi taki temat właśnie mówiący o tym, jak ludzie się zmieniają wskutek wchodzenia w relacje, wchodzenia w związek, że często ludzie... Zacytuję po prostu to, co napisała Ania. Dlaczego jest tak, że kiedy ludzie ze sobą randkują i widzą, że ta druga osoba ma na przykład odmienne poglądy, to ta pierwsza udaje, że to nie jest problem, udaje zmianę, a po roku nie potrafi wytrzymać w tym kłamstwie, które sama sobie stworzyła. I wszystko się sypie. To jest taki, wiesz, generalny, Aniu, temat, znaczy generalnie tego ujęcie, ja wiem, co masz na myśli. Chodzi o to, proszę Państwa, że wchodząc w relacje, czy to są związkowe relacje typu miłość i tak dalej, czy to są relacje przyjacielskie, chyba raczej nie, ale na przykład relacje pomiędzy ludźmi w pracy, czy koleżeńskie też. Często się, jeżeli zależy nam na kimś lub na jakiejś relacji, to często dokonujemy czegoś takiego, mówię my w takim sensie, że niekoniecznie my, ale ludzie. Dokonujemy takiej zbrodniczej, moim zdaniem, rzeczy na sobie samych i na własnej wolności, a mianowicie dostosowujemy się przesadnie do drugiej osoby. Po to, żeby nie wywoływać konfliktów, które mogłyby skutkować zakończeniem znajomości. Tak w dużym skrócie. Ja zresztą będę mówić w dużym skrócie i przede wszystkim nie będę używał jakiejś <clears throat> terminologii skomplikowanej, tylko będę mówił własnymi słowami. Tak będzie prościej, łatwiej i myślę bardziej przejrzyście i zrozumiale. No więc zacznijmy od tych związków. Jak to jest? No to jest faktycznie tak. Spotyka się dwójka ludzi. Przypadają sobie do gustu. Idą sobie na randkę. Jedną, drugą, trzecią. Na tych randkach zazwyczaj spędzają sporo czasu na tym, żeby się poznawać lepiej, czyli rozmawiają ze sobą. Wymieniają się opiniami, poglądami i tak dalej. I bardzo często wtedy już dochodzi do zderzenia, do zderzenia poglądów i zdarza się, że są to poglądy zdecydowanie odmienne od siebie. I na ogół jest wtedy tak, że jeżeli w tej relacji następuje już taka wzajemna sympatia, to z reguły jedna z osób w tej relacji, z reguły jest to osoba bardziej uległa w kontekście psychologicznym, bardziej taka Bardziej, nie chcę używać słowa zdesperowana, ale bardziej nacechowana i nastawiona na to, żeby ten związek był, istniał i żeby go budować. Osoba mniej asertywna jednocześnie. I ta osoba wtedy wyczaja taki moment, aha, on czy ona ma na ten temat poglądy takie, a nie inne, odmienne od moich, to ja nie będę swoich reprezentować, żeby nie eskalować konfliktu. Albo będę się zgadzać. Albo to przemilczę. Często tak jest. Robimy to po to właśnie, żeby nie eskalować, czyli nie psuć tej relacji i tego budowanego właśnie związku. Czemu jest to zbrodnicze według mnie? Ponieważ jest to krzywdzące naszą własną wolność. I tak jak napisała Ania, po roku się orientujemy, taka osoba się orientuje, że żyje w kłamstwie, które sobie sama wykreowała. Właśnie, to jest clue. Pod filmem w linku znajdziecie taką moją pogadankę parapsychologiczną z przed miesięcy kilku. Ja już ją puszczałem chyba we wcześniejszym którymś vlogu. W sensie puszczałem, zapodawałem ten link, zapodam jeszcze raz, pod tytułem Jak być sobą w grupie i poza nią. Moim zdaniem ciekawie się tam wypowiedziałem na ten temat, właśnie jak być sobą. Bo o cóż tu chodzi? A chodzi tu otóż, że chodzi tu, <laughs> Przepraszam, mam trochę głupawkę dzisiaj, ale to dobrze, trzeba trochę rozluźnić też atmosferę, jeśli chodzi, bo to są poważne sprawy, ale można je z przymrużeniem oka opowiedzieć, niekoniecznie traktować. Żeby jednak na dzień dobry nie doprowadzać do sytuacji, w której jedna z osób zaczyna grać rolę i udawać, że myśli inaczej niż myśli. Bo to prędzej czy później się zemści na tej relacji. Bo prędzej czy później dojdzie do konfrontacji, po raz kolejny konfrontacji jakiejś opinii czy sposobu myślenia. I najzwyczajniej w świecie to lekkie kłamstewko, czy to przekłamanie padnie pod wpływem emocji i zacznie się wielka kłótnia. A po co, skoro na dzień dobry można sobie to wypracować zupełnie inaczej? Można mówić ktoś na przykład i spotykam się z osobą, która jest zwolennikiem aborcji, a jestem przeciwnikiem aborcji. To jest czysto teoretycznie, to nie ma nic wspólnego z moimi poglądami, to jest przykład. I dobrze, mogę w tym momencie, żeby nie eskalować tematu, mówić tak, tak, jestem też za aborcją i w ogóle jest spoko i tak dalej, nie? Chociaż jestem przeciwnikiem. Ale mogę również powiedzieć, wiesz co, rozwiń temat. Dlaczego jesteś za aborcją? Bo wiesz, ja jestem przeciwny aborcji, ale możemy o tym pogadać, bo może się okazać, że się mylę, albo może się okazać, że ty się mylisz. Albo może po prostu obydwoje mamy rację, tylko każdy inaczej patrzy na ten problem. Pogadajmy o tym. Nie udawać na dzień dobry nikogo innego, nie oszukiwać drugiej osoby i siebie przede wszystkim, że myśli się w taki sposób jak ta druga osoba, sprzecznie z własnymi poglądami, bo to będzie dużym obciążeniem dla relacji. I prędzej czy później wybuchnie. I prędzej czy później skończy się awanturą. Dobrze, że tylko awanturą, a nie jeszcze czymś gorszym, na przykład rozstaniem.
Tak? Ktoś jest wegetarianinem, ktoś uwielbia mięso. Teraz spotykam się z wegetarianinem, który mi się strasznie spodobał. To się będę teraz zmuszał, żeby jeść w wegańskich restauracjach, wegetariańskich restauracjach, unikać mięsa i w ogóle. Albo jeszcze poprosić go, żeby wiesz, bo ja jadłem mięso i to taki wielki grzech, pomóż mi z tego wyjść. A wcale tego nie chcę, bo uwielbiam to mięso. Nie da się na dłuższą metę, moi drodzy. Nie róbcie tego. Nie róbmy tego w ogóle. Spotykamy się, on czy ona jest wegetarianinem, wegetarianką, ja nie. I mówię to wprost. Da się, słuchaj, nasze kuchnie da się pogodzić. Da się pogodzić. Możemy iść na kompromisy w jedzeniu. Możemy nawet sobie osobno gotować. To nie jest problem. Jeżeli lubimy się tak bardzo, albo się pokochamy nawet tak bardzo, to takie rzeczy nie będą stanowiły dla nas żadnego problemu. Bo sobie znajdziemy kompromis. Tylko trzeba o tym głośno powiedzieć. Słuchaj, ja nie zrezygnuję z mojego mięsa. Przykro mi, nie zostanę wegetarianinem tak jak ty. Możesz się z tym nie zgadzać, ale musisz to zaakceptować. Możesz to krytykować, możesz to potępiać, ale musisz zaakceptować, że ja taki jestem. Tak samo jak ja będę akceptować to, że ty nie jesz mięsa, jesteś wegetarianinem, wegetarianką. W taki sposób uczciwie postawić sprawę i wypracować sobie kompromis. Ja w taki sposób postępuję w moim związku, w mojej relacji. Ja się nie dostosowywuję w taki sposób wiernopoddańczy, nie zaprzeczam samemu sobie i przede wszystkim nie rezygnuję z siebie na rzecz mojego królika. Nie. Mamy w kilku aspektach życiowych totalnie odmienną przestrzeń i totalnie odmienne poglądy. A jednak siedzimy ze sobą przy stole, spędzamy ze sobą mnóstwo czasu, nawet na odległość, potrafimy czasem kilka godzin przez telefon rozmawiać, jeżeli jesteśmy od siebie oddaleni i tak dalej. I cały czas jesteśmy w zgodzie, ponieważ między nami jest jasna sytuacja co do naszych stanowisk. On ma swoje, uargumentował je, ja te argumenty przyjąłem, bo są racjonalne, a ja mam swoje. Uargumentowałem je, on też je przyjął, bo są według niego racjonalne. Przy czym nasze dwie racjonalności są odmienne. Odmienności są fajne pod warunkiem, że się akceptują jako odmienności. On nie udaje kogoś, kim nie jest, nie podporządkowywuje się moim zachciankom, moim widzimisię i mojemu widzeniu świata i na odwrót. Ja go akceptuję taki jaki jest, nie zmieniam się dlatego, żeby mu się przypodobać. Jestem osadzony na swoich pozycjach, aczkolwiek szanuję to, co on myśli, a on szanuje to, co ja myślę. Dlatego, że głośno sobie o tym mówimy. W czym się różnimy, gdzie się różnimy i jakich sytuacji na przykład unikamy, bo unikamy na przykład niektórych sytuacji, żeby nie wchodzić w konflikty ze sobą. Są takie. On czegoś nie lubi, a ja coś bardzo lubię. Wtedy robimy to osobno. Znaczy on tego nie robi, a ja sobie to robię.
No to mogą być różne rzeczy, to może być muzyka, to może być... Owszem, możemy usiąść i posłuchać razem muzyki, którą każdy z nas lubi, żeby pokazać drugiej osobie, co lubimy, prawda? Akurat my z Królikiem mamy podobne gusty muzyczne, ale to jest też tylko przykład. Kulinarne też, ale no na przykład no są rzeczy, które w kulinariach są na przykład rzeczy, które absolutnie nie pasują do nas, w sensie, że razem ich nie będziemy jeść. On uwielbia owoce morza, ja ich nienawidzę. Ale ja pójdę z nim do restauracji, w której podałem rewelacyjne owoce morza, zamówię sobie coś zupełnie niezwiązanego z owocami morza, niech to będzie nawet chleb czosnkowy. Ale zjemy razem tą kolację, bo on lubi tam jeść. Rozumiecie, o co chodzi? Działa to w drugą stronę. Pójdzie ze mną do restauracji, w której on nie będzie jadł, bo nie lubi takiego jedzenia, a ja sobie tam się najem, a on sobie tam zamówi coś bardzo neutralnego. To się da wszystko zrobić. Chodzenie na spacery na przykład. Bardzo często chodzimy na spacery osobno. Chodzimy razem, ale chodzimy też osobno. Chociażby dlatego, że on inaczej spędza spacer, a mój spacer wygląda też inaczej. Mój spacer jest powolnym szwędaniem się. A królika spacer jest bardzo szybkim marszem. On lubi maszerować. Maszerować, głęboko oddychać. On wtedy w ogóle łapie koncentrację. Najlepiej przez knieje, przez busze. Ja wolę bardziej taką spokojną rekreację spacerową. Chodzimy razem, jeszcze z psem najlepiej. Chodzimy też osobno zupełnie. On znika czasem na parę godzin i idzie w las. Niech idzie. To jest jego czas. Dlatego, tak jak Aniu powiedziałaś, że właśnie ludzie żyją sobie w kłamstwie, a po roku to się wali. No właśnie wali się dlatego, że ludzie nie potrafią sobie, znaczy nie chcą, może nawet nie, że nie potrafią. Wielu ludzi ze strachu przed odrzuceniem i ze strachu przed tym, że związek się nie będzie dalej rozwijał albo że randkowanie się zakończy, dlatego że są zbyt duże różnice, boją się powiedzieć, co myślą, boją się powiedzieć, jacy są, boją się tego pokazać. A to jest nieprawidłowe. Jeżeli pokażemy drugiej osobie, na której nam zależy, całych siebie, jacy jesteśmy, co myślimy, jakie mamy poglądy, co lubimy, czego nie lubimy, to ta osoba to zaakceptuje i wtedy mamy sukces, albo tego nie zaakceptuje i powinniśmy się już teraz rozstać. Bo jeżeli tego nie akceptuje, a my się pod tą osobę zmienimy, to prędzej czy później, za pół roku, za rok, za 2 lata, może nawet za 5, jak nam się uda wytrzymać, prędzej czy później się rozstaniemy, bo nie wytrzymamy tego ciągłego udawania przed tą drugą osobą i bycia nie sobą kompletnie. Więc nie róbmy tego. To lepiej na początku, po trzeciej randce się rozstać, jeżeli komuś nie pasuje. A może się okazać, że ta odmienność się komuś spodoba. Powie, dobra, jesteś taki, taki i taki, ja tak się nie będę zachowywał, bo tego nie lubię, ale podoba mi się to w tobie. Takie rzeczy się, moi drodzy, zdarzają i to bardzo często. Przecież odmienności się przyciągają, a nie podobieństwa. Odmienności, bo to nas pociąga w kimś, że jest inny.
Ta osoba mi się spodobała, bo jest właśnie taka. Ale ja nie chcę, żeby ona się dla mnie zmieniała na taką osobę, jaką ja jestem. Bo to będzie nudne z czasem. To właśnie fajnie się czasem nawet pościerać ze sobą w poglądach politycznych czy gdzieś. A nie tylko sobie przytakiwać. Że to o czym będziemy rozmawiać, jak sobie będziemy tylko ciągle przytakiwać. My tu prowadzimy z Królikiem czasem bardzo żywiołowe dyskusje właśnie dlatego, że mamy odmienne poglądy. W niektórych aspektach, nie we wszystkich, w niektórych się bardzo zgadzamy, a w niektórych mamy kompletnie dwa różne pola. Ale potrafimy ze sobą rozmawiać. I to jest fascynujące i fantastyczne. Gdybyśmy tak przed sobą udawali tylko i wyłącznie, że się ze sobą zgadzamy, po pierwsze byłoby nudnie, po drugie prędzej czy później by wyszło, że ta jedna z tych osób kłamie. I dupa. Więc chyba wyczerpałem temat. Podsumowując, moi drodzy, nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście. Nawet jeżeli ktoś wam się bardzo podoba, nawet jeżeli na kimś wam bardzo zależy, pokażcie samych siebie. Jeżeli ta osoba tego nie zaakceptuje i nie doceni, to i tak, i tak prędzej czy później nie miałoby to sensu. A może się okazać właśnie, że to zaakceptuje. Tą szczerość, tą otwartość i to, że jesteście bezkompromisowi w takim sensie, że nie będziecie się podporządkowywać komuś, nie będziecie się zmieniać pod kogoś. Pamiętajcie też o jednej rzeczy, że to w ogóle działa też w przestrzeni psychologicznej. Że jeżeli ktoś się podporządkowywuje, to zaczyna być dla tej drugiej osoby mało atrakcyjny, bo nie trzeba o tą osobę zabiegać ani walczyć. Więc czasem odrobina buntu i odrobina niezgody jest bardzo przydatna, bo wywołuje zainteresowanie u drugiej osoby. A, stawia się. To ja cię zmiękczę i będę nad tym pracować. W taki delikatny sposób fajny, wiecie, o co chodzi. Zbudowanie relacji między sobą i też takie wzajemne uwodzenie się, romansowanie często. No. Także nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka, o którym wspominałem na początku tej pogadanki. Linka znajdziecie pod filmem właśnie. I życzę Wam bardzo udanego wieczoru. A ja się zabieram do dalszej pracy, nagrywanej oczywiście. To tymczasem borem lasem, moi drodzy kochani, pozdrawiam Was serdecznie.